Muszę na kanał Grzesiu puścić. Ej, Grzesiek, może ci dać na loterię tę karteczkę. A co za nie można kupić za tę karteczkę? To co dają tam?
Nic, no po prostu wejście.
To wystarczy, masz pasek na wejście, o. A to jest trzydniowy pasek?
A nie wiem.
Na kanał nagrywam teraz. Transmisja była. O, i teraz będzie problem. Sprzęt na walu musi cofnąć z górki. <laughs> Cup. Wyłazić. Następne wchodzą. I zmiana, i bociana, pyk. Ja tę rękawiczkę widziałem, jak otoczyliśmy po prawej stronie.
No to chodź.
Chodź, się przejdziemy.
Ale nie, bo...
Po prawej stronie leżała, jak szliśmy. Tam dalej. Jedna osoba? Komuś balon śmignął. Tu jest wejście. Sprawdzanie takich opasek, jak ja mam, niebieskich. Tak to wygląda. Zabawa na 102. Troszeczkę. Mój przyjaciel poszedł rękawicy szukać, bo zgubił. Jedziemy. O! Cholera, rękawicy szuka. <laughs> Gdzie on jest? Grzegorz! <laughs> Grzegorz! Co to jest? Twoja to? <laughs> Patrzcie, znalazła się zguba. A powieszona była na rampie, przyczepiona. Mówiłem, że tu spadła. Poczekaj, ten film nagram. No widziałeś, ktoś powiesił tam. <laughs> Idziemy.
A. Sofia.
Heniek, ty przestań kamerować, wieczorem przyjedź na kameruj.
Kurwa, wieczorem, a tu jutro mam wolne, możemy tu zostać.
Ale to ja przyjadę później, po co mam tu zostać?
A po co? Chuj, tym zostań.
No nie, na kurtkę muszę pojechać.
Po co?
Po kurtkę muszę pojechać.
Uuu, kurtkę.
Bo zimno będzie.